I taki numer będzie na kartach do głosowania. Mariusz Miłkoś, okręg numer 1, osiedle Zasole, ma 33 lata. Mariusz Miłkoś, jeżeli zostanie radnym, to będzie się skupiał na zagospodarowaniu terenów obok skrzyżowania ulicy Więźniów Oświęcimia i Obozowej. Tu działa, tu mieszka, tu chce realizować. Wchodzi w skład Rady Osiedla. Jest zainteresowany utrzymaniem, modernizacją osiedlowych chodników, dróg i placów zabaw. Będzie aktywnie uczestniczył w planowaniu dalszego rozwoju miasta. I pan Mariusz Miłkoś, proszę bardzo. Bożena Graca, okręg numer 2, osiedle Zasole. Bardzo proszę. Uśmiechnięta jak zawsze. Nie będę mówił o latach. Pani Bożena będzie koncentrować się na działaniach, wspieraniu pracy organizacji dla dzieci, młodzieży, seniorów i osób niepełnosprawnych. Działa od lat, wspiera mieszkańców swojego okręgu wyborczego i całego osiedla. W bliskiej współpracy z Radą Osiedla Zasole w rozwiązaniu różnorodnych problemów. Również działa w harcerstwie, czy działa w harcerstwie, także lata praktyki na pewno nam tutaj się przydadzą. Dziękuję. Małgorzata Janik, okręg numer 3. Pani Małgorzata, jeżeli zostanie radną, co będzie robiła? Zamontuje sygnalizację świetlną i dźwiękową na przejściu dla pieszych przy szkole podstawowej numer 5. Na pewno będzie chciała zagospodarować place zabaw. Rozszerzyć zasięg monitoringu wizyjnego na obszarze ulicy Orłowskiego. Doprowadzić do budowy sieci parkingów i wyremontowania wielu odcinków osiedlowych dróg i chodników. Wpisuje się to w program Komitetu Wyborczego dokładnie. Dziękuję. Mieczysław Wójtowicz, okręg numer 4. Okręg numer 4. Chce zająć się kwestiami, które zna z własnego doświadczenia. Konstrukcją i strukturą budowy budżetu miasta. Mamy tutaj przyszłego radnego, mam nadzieję, i pracującego w komisji budżetowej. Funkcjonowaniem edukacji, na ten temat można byłoby dużo mówić. Dyrektor związany z oświatą od zawsze współpracuje z organizacjami pozarządowymi. Marcin Moskała, okręg numer 6, osiedle Błonie. Jeżeli zostanie radnym, to co będzie robił? Będzie utrzymywać ścisłą współpracę z Strażą Miejską, Powiatową Komendą Policji oraz Radą Osiedla dla poprawy bezpieczeństwa mieszkańców. To również jest wpisane w naszym programie Komitetu Wyborczego, także mamy osobę, która na pewno w Komisji Praworządności będzie uczestniczyła. Rewitalizację zaniedbanego łęgu Błonie nad Sołą. Doprowadzenie do sfinalizowania budowy ronda na stałe zablokowanym skrzyżowaniu ulicy Liceum Ogólnokształcącego imienia Stanisława Konarskiego. Dziękuję.
Trzy projekty. Dziękuję.
Pani Maria Wcisło, okręg numer 7, osiedle Stare Stawy. Co będzie robiła, jak zostanie radną? W kręgu jej zainteresowań i troski zawsze były i są kwestie dotyczące osób niepełnosprawnych, zarówno najmłodszych, jak i najstarszych. Dlatego jako radna będzie podejmować wszelkie działania na rzecz tych grup potrzebujących szczególnego wsparcia. Brawo. Leszek Żak, okręg numer 8, osiedle Stare Stawy. Co będzie robił? Jako radny Leszek Żak będzie przede wszystkim działał na rzecz rozwoju miasta, zwłaszcza promocji i rozbudowy sfery turystycznej. To właśnie w tym sektorze usług tkwią wielkie i niewykorzystane możliwości tworzenia nowych miejsc pracy. Chce wspierać też rozwój sfery kultury. Leszek Żak będzie działał, by młodzieży tworząc możliwości pozostania na stałe w swym rodzinnym mieście. Brawo. Maria Dura, numer 9. Okręg numer 9. Co pani Maria Dura będzie robiła na rzecz miasta? Będzie koncentrować swoje działania przede wszystkim na rzecz zadowalającego stanu osiedlowych placów zabaw, remontów chodników i dróg, w tym prowadzące od ulicy Żeromskiego do boiska piłki nożnej, kontynuowanie remontu ulicy Dąbrowskiego, zatoki przystankowe dla autobusów oraz bezpiecznego przejścia dla pieszych. I ogólnie wiele, wiele innych tematów, które na pewno pojawią się w trakcie działań pani Marii. Zostając radną, na pewno te tematy podejmie i będzie je realizowała. Agnieszka Pyrek-Goj, okręg numer 10, osiedle Stare Miasto. Jeżeli zostanie radną, ma długą listę. Nie będę jej przywoływał może, ale króciutko w swym rodzinnym mieście ze swoje najważniejsze priorytety uważa. Pomoc organizacjom dla dzieci i młodzieży w realizacji ich celów, potrzeb i planów. Wspieranie młodzieży, która jest przyszłością i brać przykład doświadczonych osób m.in. poprzez aktywny udział w pracach organizacji i zrzeszeń. Również działała w harcerstwie. Także mamy kolejną osobę, która ma doświadczenia w pracy z młodzieżą. Brawo, dziękuję. Beata Jędrzejczyk, okręg numer 11. Co będzie robiła, jak zostanie radną? Priorytetowo będzie współdziałać na rzecz usprawnienia miejskiego systemu komunikacyjnego, dalszego ożywienia i lepszego zagospodarowania obszaru Starego Miasta, ożywienia historycznego oświęcimskiego rynku głównego. Mocny temat, ale do podjęcia i załatwienia. Dziękuję. Ryszard Pietroń, okręg numer 12, osiedle Zachód.
Budowlaniec. Zajmie się przede wszystkim poprawą infrastruktury i rozwojem budownictwa. Za konieczne uważa budowanie nowych mieszkań komunalnych oraz trzeciego mostu drogowego na Sole. Będzie też mocno działał na rzecz uruchomienia połączenia kolejowego do Tychów i remontu kapitalnego linii kolejowej Oświęcim-Katowice. Dziękuję. Jan Adamaszek, okręg numer 13, osiedle Zachód. Przystojny pan. Jeśli zostanie radnym, co będzie robił? Chce pracować przede wszystkim na rzecz rozwoju systemu segregacji odpadów, wspierania przedsiębiorców kreujących nowe miejsca pracy, przeglądu wysokości podatków, rozwijania sieci ścieżek rowerowych, budowy hali przyszkolnej dla dyscyplin zespołowych takich jak koszykówka, siatkówka, tenis. Długie lata związane z koszykówką i myślę, że do koszykówki wróci. Piotr Kasprzyk, okręg numer 15, osiedle. Chce przede wszystkim doprowadzić do wyremontowania i zbudowania chodników przy ulicy Szpitalnej i zniszczonej części ulicy Dąbrowskiego. Wykorzystać zapisy ustawy o partnerstwie publiczno-prywatnym do stworzenia nowych miejsc pracy oraz pozyskiwania inwestorów do budowy nowoczesnej hali targowej. Tego się nie boimy, żeby skorzystać z tej ustawy. Ustawa, która pozwala nam na pozyskiwanie inwestorów, a tych nam jest potrzeba. Należy doprowadzić do utworzenia odkrytego kąpieliska wraz z infrastrukturą dla WOPR oraz bazą dla sportów wodnych i płetwonurków. Były pływak, także na pewno ten temat mu nie jest obcy i będzie dążył skutecznie do tego, żeby to kąpielisko miejskie w mieście Oświęcim się pojawiło. Dziękuję. Aleksander Gil, okręg numer 16, osiedle Północ. Aleksander Gil, jeśli zostanie radnym, za priorytetowe dla życia i rozwoju miasta uważa angażowanie się w działania na rzecz tworzenia nowych miejsc pracy. Bardzo istotny temat. Zwłaszcza dla ludzi młodych, poszukujących zatrudnienia. To bardzo ważne dla przyszłości Oświęcimia, aby młodzi mogli z naszym miastem wiązać swoje nadzieje na spełnienie życia dla siebie i swoich rodzin. To mamy w programie wyborczym. Musimy tak działać, żeby tą młodzież związać z miastem. Młodzież musi mieć przyszłość związaną z naszym Oświęcimiem. Dziękuję. Jacek Bakalarski. Okręg numer 17, osiedle Wschód. Nauczyciel. A jeżeli nauczyciel, to jaki program ma? Korzystając ze swoich wieloletnich doświadczeń nauczyciela i trenera, Jacek Bakalarski chce jako radny działać dla dobra młodzieży, jej rodziców i środowiska nauczycielskiego. Dobrze trafiłem. Dziękuję. Jacek Leśniak, okręg numer 18, osiedle Wschód.
Jeśli zostanie radnym, długa lista. Szczególnie będzie się angażował w działania zmierzające do pozyskiwania inwestorów, by dać możliwość realnego zatrudnienia coraz liczniejszej rzeszy bezrobotnych. Zintensyfikowanie pracy Rady Osiedla na rzecz dzieci, osób niepełnosprawnych i seniorów. Zwiększenia poczucia bezpieczeństwa mieszkańców naszego miasta. Między innymi rozszerzenie systemu monitoringu w miejscach podwyższonego ryzyka. Zrealizowania przygotowanego już od wielu lat programu zagospodarowania terenów zielonych pomiędzy lodowiskiem a osiedlem Chemików na park rekreacyjno-wypoczynkowy. Będzie miał duże pole do popisania się. Jest ten temat wpisany w program Komitetu Wyborczego Samorządu Oświęcimia Razem dla Oświęcimia. Dziękuję. Ewa Kowalska, okręg numer 20, osiedle Południe, osiedle Pod Borem. Od lat związana z ŚDŚ, tak? Działa długie lata, nosi pomoc osobom niepełnosprawnym. A co będzie robiła? Będzie uczestniczyła w pozyskiwaniu funduszy na rehabilitację osób niepełnosprawnych i starszych, promocji sportu wśród osób niepełnosprawnych, doprowadzenie do wprowadzenia licznych udogodnień w życiu codziennym osób niepełnosprawnych. Dziękuję. Jacek Sikora, okręg numer 21, osiedle Południe, osiedle Pod Borem. Co będzie robił? Sportem się będzie zajmował. Były hokeista. Chce przede wszystkim trzech kluczowych zmian. Przywrócenia boiska sportowego przy ulicy Kochanowskiego w Oświęcimiu. Regulacji drzewostanu w obszarze działania Rady Osiedla Południe. Rozwiązania istniejącego od wielu lat problemu miejsc parkingowych na osiedlu Południe w sąsiedztwie Oświęcimskiego Starostwa Powiatowego. Żeby tam zaparkować w czasie pracy starostwa jest rzeczą niemożliwą. Ponadto Jacek Sikora będzie wspierał działania z zakresu kultury i sportu ze szczególnym uwzględnieniem potrzeb dzieci i młodzieży. To są nasi kandydaci, którzy będą 16 poddani sprawdzianowi. Mam nadzieję, że ta grupa kandydatów są to osoby, które mocno angażowały się w opracowanie programu wyborczego. Znają problematykę miasta Oświęcim. Ten skład, jaki tu jest, to skład gwarantujący to, że miasto będzie miało radę, jeżeli oczywiście mieszkańcy Oświęcimia zagłosują, a mam taką nadzieję, to wówczas miasto będzie się rozwijało we właściwym kierunku.